Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was z historią jednej z najbardziej spektakularnych operacji kontrwywiadowczych Abwehry, która niestety zakończyła się sukcesem. Zapraszam.
W przeciwieństwie do spektakularnych operacji alianckich wywiadów w trakcie drugiej wojny światowej, o których powstało już mnóstwo filmów, Abwehra przeważnie przedstawiana jest jako organizacja nie mogąca poszczycić się zbyt wieloma sukcesami. Jest to jednak opinia z gruntu mylna. Oczywiście na takie kształtowanie obrazu niemieckiego wywiadu po wojnie w dużej mierze wpływ mieli zwycięzcy, którzy niechętnie przyznawali się do własnych porażek. Jednak i Abwehra potrafiła odnieść sukces, który obnażył niekompetencje alianckich służb, a którego ceną było życie kilkudziesięciu ich agentów. Przez lata brytyjski wywiad konsekwentnie budował sobie opinię organizacji bardzo skutecznej w działaniu. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do życia powołane zostało Kierownictwo Operacji Specjalnych. Agencja rządowa, której zadaniem miało być prowadzenie sabotażu, dywersji, działań politycznych i propagandowych oraz wsparcie lokalnych ruchów oporu na terenach okupowanych przez trzecią Rzeszę. O S O E, jak w skrócie określano tą organizację, opowiadałem przy okazji któregoś z wcześniejszych odcinków na moim kanale. W każdym razie mit skuteczności w działaniu, którym okrył się wywiad brytyjski, niejako od razu przylgnął również do kierownictwa operacji specjalnych. Jak miało się okazać, w tym przypadku była to ocena sporo na wyrost. Organizacja podzielona była na sekcje, które odpowiadały za poszczególne kraje okupowanej Europy. Jakkolwiek wydawać się to może dziwne, w przypadku z reguły dobrze zorganizowanych Brytyjczyków, to S O E funkcjonowało w stanie permanentnego chaosu. Szczególnie trudne zadanie postawiono przed sekcją N, dowodzoną początkowo przez kapitana Charlesa Blizzarda, która koordynowała operacje na terenie Holandii. Po zaledwie czterech dniach walk, czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku kraj ten skapitulował w obliczu przytłaczającej przewagi Wehrmachtu. Mimo to dość szybko na terenie Holandii zaczął organizować się lokalny ruch oporu. Tak rząd na uchodźstwie, jak i alianci byli żywo zainteresowani wspieraniem jego działań. Kierownictwo S O E nie do końca jednak zdawało sobie sprawę, jakie wyzwania staną przed agentami, którzy zostaną do tego kraju przerzuceni. Holandia nie graniczyła z żadnym neutralnym państwem, które w razie zagrożenia można by wykorzystać jako drogę ucieczki lub przeciwnie bezpieczne zaplecze wypadowe.
Jest niewielkim, ale gęsto zaludnionym krajem. Na jej terenie mało jest miejsc pozwalających na organizowanie bezpiecznych kryjówek, brak bowiem rozległych lasów czy gór. Ponadto dobra sieć dróg pozwalała Niemcom szybko reagować w przypadku wykrycia zagrożenia. Wybrzeże zostało ufortyfikowane, zaminowane i silnie bronione, więc przerzut dywersantów drogą morską wiązałby się z ogromnym ryzykiem. W tej sytuacji kluczowa była łączność radiowa, pozwalająca na koordynację z dowództwem w Londynie działań, w tym przede wszystkim desantowania z powietrza agentów i zaopatrzenia. Mimo tych niedogodności kierownictwo operacji specjalnych nie skorzystało z opinii przebywających na emigracji w Wielkiej Brytanii członków holenderskiego wywiadu wojskowego, którzy dysponowali ogromną wiedzą na temat warunków panujących w ich kraju. Co więcej, na terenie Niderlandów operacje prowadzili zarówno agenci S O E, jak i wywiadu brytyjskiego, często nie koordynując w wystarczającym stopniu swoich działań. Ale również Niemcy nie zasypiali gruszek w popiele. Co interesujące w działaniach kontrwywiadowczych na terenie Holandii, Abwehra współpracowała ściśle ze Służbą Bezpieczeństwa, czyli S D, z którą zasadniczo toczyła kompetencyjne potyczki o sprawowanie funkcji kontrolnej nad działaniami agenturalnymi za granicą. Niemcy byli dobrze przygotowani technicznie i logistycznie do wykrywania alianckich szpiegów i sabotażystów na terenie Holandii. Komórka Abwehry odpowiedzialna za działania na jej terenie, którą od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dowodził major Hermann Giskes, dysponowała stacjonarnymi i mobilnymi urządzeniami radiopelęgacyjnymi oraz siecią własnych agentów i współpracujących z nimi miejscowych kolaborantów. Giskes nie był zawodowym oficerem wywiadu. Zgodnie z wolą ojca, dobrze prosperującego kupca tabacznego, swoją karierę zawodową również wiązał z handlem. Jednak ukończenie szkoły średniej o tym profilu przerwała mu pierwsza wojna światowa. Ochotniczo wstąpił w szeregi armii Kaisera pierwszego października tysiąc dziewięćset czternastego roku, czyli w trzy dni po uzyskaniu pełnoletności. Walczył w Karpatach, południowym Tyrolu i Serbii. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku jego jednostka trafiła na front zachodni. Kilkukrotnie ranny został odznaczony Krzyżem Żelaznym drugiej klasy. W marcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku promowano go na stopień podporucznika rezerwy. Jednocześnie powierzono mu funkcję oficera instruktora w zapasowym batalionie strzelców górskich Wimmenstadt. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ponownie trafił na zachodni front, gdzie dwunastego października został wzięty do niewoli przez Francuzów. Półtora roku później, w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, został zwolniony z obozu jenieckiego. Po powrocie do domu pracował w firmie ojca.
Ponieważ w Niemczech konsumpcja wyrobów tytoniowych utrzymywała się stale na wysokim poziomie, mimo zawirowań gospodarczych w Republice Weimarskiej, przedsiębiorstwo Giskesów radziło sobie całkiem dobrze. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Hermann ożenił się, ale z tego związku nie miał dzieci. Rok później postanowił się usamodzielnić zawodowo i otworzył własną firmę zajmującą się importem i obrotem produktami tytoniowymi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku potajemnie reorganizująca się Reichswehra przypomniała sobie o nim i Giskes został awansowany na papierze na stopień porucznika rezerwy. Zasadniczo od momentu dojścia do władzy w Niemczech w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku hitlerowców rozpoczęto szkolenie białych roczników, czyli mężczyzn, którzy osiągnęli wiek poborowy w okresie Republiki Weimarskiej, ale zgodnie z postanowieniami Traktatu Wersalskiego o ograniczeniu liczebności niemieckiej armii nie mogli odbyć zasadniczej służby wojskowej. Początkowo, żeby nie wzbudzać podejrzeń, ludzi tych oficjalnie szkolono w ramach struktur Policji Krajowej. Dopiero w momencie utworzenia Wehrmachtu szesnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku na mocy ustawy o powszechnym obowiązku służby wojskowej, która była jawnym wypowiedzeniem warunków traktatu wersalskiego, przystąpiono również do rozwijania kadry dowódczej przyszłej armii. Dlatego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Giskes został powołany na ćwiczenia oficerów rezerwy, po zakończeniu których awansowano go na stopień kapitana. Zaraz po wybuchu drugiej wojny światowej przydzielono go do służby w wywiadzie wojskowym, czyli Abwehrze. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku już w randze majora otrzymał samodzielne dowództwo placówki w Holandii. Partnerem Giskesa po stronie niemieckiej służby bezpieczeństwa był kapitan S S Józef Schreieder. Z wykształcenia prawnik, z zawodu policjant. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku postanowił wykorzystać czas przemian politycznych w Niemczech i wstąpił w szeregi tajnej policji politycznej, czyli Gestapo. Dwa lata później przyjęto go również do S S. Od piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Schreieder pełnił funkcję szefa Departamentu w Głównym Urzędzie Bezpieczeństwa Rzeszy, odpowiedzialnego za działania kontrwywiadowcze i w tym zakresie podjął w Holandii współpracę z sekcją Abwehrstelle trzy F Giskesa. W zasadzie preludium do działań S O E w okupowanych Niderlandach było zrzucenie na ich teren agentów brytyjskiego wywiadu M I sześć, którzy musieli zbudować system łączności i sieć wywiadowczą. Jednak już wtedy doszło do wypadku, który miał mieć daleko idące w przyszłość konsekwencje. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy schwytali brytyjskiego agenta holenderskiego pochodzenia Hansa Sommera. Na nieszczęście, wbrew zasadom bezpieczeństwa, miał on przy sobie cały pakiet zaszyfrowanych wiadomości i książkę kodową.
Dzięki temu niemiecki kryptograf pracujący w Abwehrstelle trzy F, sierżant Eugen May, otrzymał bogaty materiał badawczy do swojej pracy. Złamał on system szyfrowania depesz brytyjskiego wywiadu M I sześć. Dzięki wzmożonej akcji radiopelęgacyjnej trzynastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Niemcy schwytali dwóch kolejnych jego agentów, Johannesa Derlaka i Williama van der Jejdena. Podczas rewizji przy jednym z nich znaleziono ukryty w ubraniu pakiet zaszyfrowanych meldunków. Posłużyły one niemieckim kryptologom jako kolejny materiał badawczy. Niestety, szyfrowana komunikacja S O E opierała się na metodach stosowanych przez M I sześć. Zgromadzona w ten sposób przez pracowników Abwehrstelle trzy F wiedza przekonała majora Giskesa, że można podjąć z brytyjskim wywiadem swoistą grę, która przeszła do historii jako Operacja Englandspiel. W międzyczasie kierownictwo operacji specjalnych szkoliło holenderskich agentów do działań wywiadowczych i sabotażowych na terenie Holandii. Mieli oni wspierać rozwój ruchu oporu w swoim kraju. Kursanci dostrzegli jednak szereg braków w brytyjskich przygotowaniach. Samo szkolenie było niewystarczające, a adepci po jego ukończeniu do działań bojowych byli źle wyposażani. Otrzymać mieli na przykład brytyjską odzież cywilną, której pochodzenie było bardzo łatwo można ustalić. S O E nie dysponowała żadnymi kontaktami na terenie Holandii wśród miejscowej ludności, zatem zrzucani agenci musieli na, we własnym zakresie organizować sobie na miejscu zaplecze do działań, co oczywiście obarczone było ogromnym ryzykiem dekonspiracji. Sama jednostka szkoleniowa objęta była niewystarczającą ochroną kontrwywiadowczą. Widząc niedociągnięcia kierownictwa holenderskiej sekcji S O E, część kursantów wprost wyraziła swoje niezadowolenie z tych problemów. Brytyjczycy jednak zamiast skorygować swoje błędy, po prostu aresztowali wichrzycieli, żeby nie obniżali morale pozostałych. Zostali oni zwolnieni dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku po oficjalnej interwencji holenderskiego rządu na uchodźstwie. Mimo to zmuszono ich do podpisania zobowiązań, że nie ujawnią wskazywanych przez siebie niedociągnięć popełnionych przez S O E. Natomiast Holendrzy, którzy wcześniej nie zgłaszali swoich skarg, ukończyli proces szkolenia. Dlatego w nocy z szóstego na siódmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku nad Niderlandami z samolotu transportowego wyskoczył pierwszy zespół dywersyjny S O E składający się z Truusa Tokensona oraz jego radiooperatora Huba Louwersa. Ten ostatni został ujęty cztery miesiące później, szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Niemcy podczas intensywnych przesłuchań zdołali przekonać go, by wysłał do centrali S O E w Londynie zaszyfrowany komunikat potwierdzający, że nadal pracuje w terenie. Louwers wykorzystał szansę i zgodnie z przyjętymi zasadami bezpieczeństwa pominął w depeszy wysłanej dwunastego marca elementy kontrolne.
Były to ustalone przez S O E celowo popełnione błędy ortograficzne. Ich schemat znał tylko radiooperator. Brak w treści elementów kontrolnych oznaczał, że agent wpadł, a komunikat wysyłany jest albo przez Niemców, albo pod ich kontrolą. Mimo że Louwers zachował się zgodnie z obowiązującymi zasadami bezpieczeństwa, centrala w Londynie zignorowała brak elementów kontrolnych w nadawanych przez niego depeszach. Było to poważnym naruszeniem ustalonych zasad. Zdesperowany Louwers pod dyktando Niemców słał kolejne komunikaty. Nie dość, że nie dodawał w nich elementów bezpieczeństwa, to narażając się na poważne ryzyko, na początku i na końcu każdego komunikatu dodawał odpowiednio dwa ciągi liter C A U i G H T, odpowiadające słowu K O F, czyli złapany. Centrala S O E zupełnie jednak ignorowała również ten zabieg. W wysyłanych do Londynu depeszach zasadniczo domagano się przysłania do Holandii kolejnych agentów i zaopatrzenia dla nich. W końcu jednak radiotelegrafiści brytyjskiego wywiadu dopatrzyli się braku elementów kontrolnych w komunikatach Louwersa. W efekcie został on oficjalnie upomniany, że każda przesyłana przez niego depesza powinna je zawierać. Dzięki tej rażącej niefrasobliwości Niemcy otrzymali informację o sposobie zabezpieczania brytyjskiego systemu szyfrowego. Kolejne wysyłane przez Louwersa komunikaty zawierały już oczywiście konieczne elementy bezpieczeństwa. Tymczasem kierownictwo holenderskiej sekcji S O E w Londynie żyło w przekonaniu, że operacja, której nadano kryptonim North Pole od wywołania radiostacji Louwersa, przynosi realne efekty. W tej sytuacji na przesyłane przez niego pod dyktando Niemców prośby o przerzut do Holandii kolejnych agentów i zaopatrzenia dla ruchu oporu odpowiadano pozytywnie. Działania Abwehry charakteryzowały się finezją. W ich trakcie powoli zwiększano skalę dezinformacji w tysiącach przesłanych meldunków, budując w Brytyjczykach przekonanie, że działania dywersyjne na terenie Niderlandów odnoszą rzeczywiste sukcesy, a lokalny ruch oporu rozwija z powodzeniem swoje struktury. Z lotniska Tamford startowały więc przebudowane bombowce Handley Page Halifax, przystosowane do desantowania ludzi i zrzutu zasobników ze sprzętem i bronią. Swój ładunek zrzucały one nad wskazanymi w komunikatach ustalonymi miejscami. Dodatkowo przerzut agentów odbywał się również przez lekkie samoloty Westland Lysander, zdolne usiąść i wystartować z polowych lotnisk. Oczywiście wszyscy agenci i całe zaopatrzenie trafiało w ręce Niemców. Nie wszystkich jednak aresztowano od razu. W wielu wypadkach gestapo celowo pozwalało im rozpocząć działalność w terenie i śledziło ich ruchy, by obserwowani agenci brytyjscy doprowadzali niemieckich funkcjonariuszy do nieujawnionych jeszcze kontaktów i kryjówek.
Żeby nie wzbudzać podejrzeń, niemiecki wywiad w wyniku intensywnych przesłuchań przekonał szereg schwytanych holenderskich radiooperatorów do współpracy. Kilku z nich rzeczywiście przesyłało do Londynu kolejne meldunki i zgodnie z obowiązującymi zasadami nie wprowadzali do nich elementów bezpieczeństwa. W kulminacyjnym okresie operacji Englandspiel działało aż siedemnaście fałszywych radiostacji i trzydzieści fikcyjnych zrzutowisk kontrolowanych przez Abwehrę i S S. Przez te kanały Niemcy przejęli ogromne ilości alianckiego zaopatrzenia. Według szacunków w pięciuset siedemdziesięciu zrzutowych kontenerach otrzymali uzbrojenie składające się z trzech tysięcy pistoletów maszynowych Sten, trzystu ręcznych karabinów maszynowych Bren, pięciu tysięcy pistoletów, dwóch tysięcy granatów, siedemdziesięciu pięciu radiostacji, dwunastu i pół tony materiałów wybuchowych, pół miliona sztuk amunicji, a nawet szyte w Wielkiej Brytanii niemieckie mundury, złoto i gotówkę. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ktoś w Londynie wreszcie zwrócił uwagę, że coś się jednak tutaj nie zgadza. Szef działu komunikacji S O E, Leo Marks, ze zdziwieniem zauważył, że w przeciwieństwie do komunikatów nadsyłanych przez agentów brytyjskich z innych okupowanych krajów, żadna z depesz przychodzących z Holandii nie zawierała błędów ortograficznych. I nie tylko tych ustalonych, ale po prostu takich, które w naturalny sposób popełniają ludzie pracujący w ogromnym stresie. Doszedł do wniosku, że po drugiej stronie ma do czynienia z doświadczonymi niemieckimi kryptologami. W ramach ryzykownego eksperymentu zdecydował się jedną z transmisji zakończyć dwuliterowym złożeniem H H, czyli Heil Hitler. Ku jego przerażeniu chwilę potem otrzymał taką samą odpowiedź, co było standardową procedurą radiową w Wehrmachcie, czyli jej nadawca odruchowo ją wysłał. Żaden z brytyjskich agentów nie zareagowałby w ten sposób. Żeby mieć pewność, że jego podejrzenia są realne, Marks wysłał do Holandii poważnie zniekształconą, zaszyfrowaną standardowo depeszę. Uważał, że żaden z brytyjskich agentów działających w terenie nie będzie w stanie jej odczytać, a zatem na nią nie odpowie. W takiej sytuacji poprosi o jej powtórzenie. Zgodnie ze swoimi przypuszczeniami otrzymał jednak na nią odpowiedź. Niemieccy kryptolodzy stanęli nieświadomie na wysokości zadania i poradzili sobie ze zniekształconym komunikatem. O swoich przypuszczeniach Marks natychmiast zameldował przełożonemu. Ten jednak zabronił mu dalszych tego typu eksperymentów. Marks miał również nikomu innemu nie przekazywać swoich spostrzeżeń. Mimo ewidentnych dowodów, że w Holandii brytyjska sieć łączności kierowana jest przez Niemców, nie podjęto w tym czasie żadnych działań zaradczych. Niemieccy radiooperatorzy i działający pod ich nadzorem schwytani brytyjscy agenci przekazywali do Wielkiej Brytanii meldunki o kolejnych udanych aktach sabotażu na terenie Holandii i organizacji następnych grup ruchu oporu. Kierownictwa sekcji holenderskiej S O E nie zaniepokoił nawet dziwny zbieg okoliczności, który miał miejsce zawsze, gdy chcieli, by wybrany agent powrócił do Londynu po wykonaniu powierzonego mu zadania.
W takich sytuacjach bowiem spotykało go nagle jakieś nieszczęście uniemożliwiające mu lot do Wielkiej Brytanii. Wypadki te Niemcy sprawnie inscenizowali, żeby wyglądały wiarygodnie. Na przykład w prasie pojawiał się artykuł dotyczący wypadku samochodowego wraz ze zdjęciami z miejsca zdarzenia. Zdesperowany Marx w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przedłożył kierownictwu S O E oficjalny raport, w którym wyraził podejrzenie, że praktycznie wszyscy brytyjscy agenci w Holandii zostali w cudzysłowie odwróceni przez Niemców. Jednak mijały kolejne miesiące, a nikt nie reagował na jego obiekcje. Co więcej, raport ten nie został przekazany kierownictwu sekcji holenderskiej S O E. W dużym stopniu za brak reakcji odpowiadały tarcia kompetencyjne oraz rywalizacja z wywiadem. Nikt z S O E nie chciał uwierzyć, że operacja North Pole, która na papierze prezentowana była jako ogromny sukces dywersyjny, jest w rzeczywistości wyrafinowaną grą niemieckiego wywiadu. Na obronę kierownictwa operacji specjalnych trzeba jednak powiedzieć, że jego czujność mogła uśpić rzeczywista skuteczność agentów w akcjach sabotażowych na terenie Francji. Patrząc przez pryzmat ich sukcesów, kierownictwo S O E zakładało, że podobną efektywność o-, osiągają również ci, którzy operują w Holandii. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dwóch brytyjskich agentów holenderskiego pochodzenia, Peter Dorleijn i Johan Ubbink, którzy wpadli w ręce niemieckie, zdołało zbiec z więzienia w Harem, w którym przebywali i pracowali dla Abwehry. Udało im się dotrzeć do Szwajcarii. Tutaj, w holenderskim poselstwie, zrelacjonowali przebieg niemieckiej operacji kontrwywiadowczej. Informacje te natychmiast przekazano do Londynu. Natomiast Dorleijn i Ubbink, korzystając z kanałów dyplomatycznych przez Hiszpanię, również dotarli do Wielkiej Brytanii. Abwehra jednak nie zasypiała gruszek w popiele. Po ich ucieczce z więzienia do centrali S O E inny agent brytyjski pracujący dla niej przekazał meldunek o ich zdradzie i przejściu na stronę niemiecką. Dlatego zaraz po przybyciu do Londynu Dorleijn i Ubbink zostali aresztowani. Tymczasem w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku lotnicy brytyjscy biorący udział w operacjach przerzutowych do Holandii zaczęli dostrzegać pewną zastanawiającą prawidłowość. Zawsze podejścia nad strefy zrzutów lub wyznaczone miejsca lądowania odbywały się bez żadnej reakcji ze strony Niemców. Dopiero w locie powrotnym artyleria przeciwlotnicza Luftwaffe otwierała do nich niepokojąco celny ogień, jakby doskonale wiedziała, jaką trasą będą lecieć. W związku z rosnącą liczbą załóg zestrzelonych podczas lotów przerzutowych nad Holandią, w ciągu niecałego roku strącono bowiem nad nią dwanaście maszyn R A F biorących udział w operacji North Pole, zdecydowano o jej przerwaniu. W końcu szefowie S O E połączyli przysłowiowe kropki. W międzyczasie zweryfikowano na podstawie innych źródeł przekazane przez Dorleina i Ubbinga informacje. Ich samych oczyszczono z zarzutów i uwolniono.
Niemcy, widząc, że operacja Englandspiel przestała przynosić już rezultaty, pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku również postanowili ją przerwać. Major Giskes osobiście wysłał do centrali kierownictwa operacji specjalnych w Londynie ironiczną depeszę adresowaną z nazwiska do obu oficerów brytyjskich kierujących kolejno sekcją holenderską S O E, kapitanów Charlesa Blizzarda i Seymoura Binghama. Narzekał w niej na brak kolejnych zleceń dla grup dywersyjnych w Holandii, dziękując za dotychczasową długotrwałą współpracę i obiecując, że w razie gdyby jednak Brytyjczycy zdecydowali się na zrzucenie kolejnych agentów, zostaną oni na pewno równie serdecznie przyjęci jak ich poprzednicy. A niestety przez karygodne zaniedbania kierownictwa S O E w większości spotkał ich tragiczny los. Po zakończeniu operacji Englandspiel pięćdziesięciu spośród pięćdziesięciu czterech brytyjskich agentów schwytanych przez Niemców w Holandii zostało na początku września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przewiezionych do niemieckiego obozu koncentracyjnego Mauthausen i tam w nocy z szóstego na siódmego dnia tego miesiąca zgładzonych. Po wojnie pojawiły się głosy, że brytyjskie dowództwo S O E celowo poświęciło tych ludzi w imię większej gry dezinformacyjnej. Według tej skomplikowanej hipotezy kontynuowanie zrzutów na terenie Holandii, mimo iż wiedziano, że Abwehra kontroluje siatkę szpiegowską, miało na celu przekonanie Niemców, że alianci są żywo zainteresowani Niderlandami jako terenem potencjalnej inwazji na europejski kontynent, a w konsekwencji utrzymywaniem w tym rejonie przez Wehrmacht silnego garnizonu, którego dywizje mogłyby być wykorzystane w innym miejscu, na przykład w Normandii. Jednak wygląda to raczej na nieudolną próbę wybielania kierownictwa operacji specjalnych w obliczu jego niekompetencji i sprawnego działania niemieckich służb wywiadowczych. Gdy w Londynie zrozumiano wreszcie, że S O E padła po prostu ofiarą dobrze przeprowadzonej operacji kontrwywiadowczej majora Giskesa, w kierownictwie operacji specjalnych przeprowadzono reorganizację. Dotychczasowych szefów sekcji holenderskiej odsunięto od kierowania nią. Rząd holenderski na uchodźstwie po ujawnieniu skali brytyjskiej niekompetencji początkowo odmówił jakiejkolwiek współpracy z S O E. Dopiero osobista interwencja księcia Bernarda, małżonka następczyni holenderskiego tronu, księżnej Juliany, zażegnała ten konflikt. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przystąpiono do operacji Counter Englandspiel, której celem było odtworzenie sieci agentów brytyjskich na terenie Holandii i wsparcie dla lokalnego ruchu oporu. Jednak obustronna nieufność pozostała. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, przed rozpoczęciem operacji Market Garden, oficjalnie zakazano biorącym w niej udział żołnierzom pierwszej brytyjskiej dywizji powietrzno-desantowej dowodzonej przez generała Roberta Urquharta kontaktów z holenderskim ruchem oporu. W efekcie alianccy dowódcy woleli polegać na własnym rozpoznaniu niż koordynować z nim swoje działania, obawiając się niemieckich zasadzek.
Podpułkownik Hermann Giskes został wzięty do niewoli w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na terenie północnych Niemiec. Ukrywający się w Rotterdamie major S S Józef Schreieder został aresztowany szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po wyzwoleniu w Holandii przeprowadzono osobne śledztwo, głównie na podstawie zeznań ocalałych agentów. Na jego podstawie próbowano postawić zarzuty Giskesowi i Schreiederowi. Jednak w wyniku postępowania oba uniknęli skazania. Po wojnie operację North Pole starano się utajnić. Brytyjczycy przyznali tylko, że w trakcie jej realizacji doszło do kilku błędów. Nie powołano jakiejkolwiek komisji śledczej, mimo że na posiedzeniu brytyjskiego parlamentu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wnioskowali o to posłowie opozycji. Ówczesny rząd skutecznie blokował wszelkie próby podejmowania tego tematu w mediach. Jedynie na użytek wewnętrzny wcześniej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku S O E przeprowadziła wewnętrzne dochodzenie, z którego wnioski jednak utajniono. Zresztą w tym samym roku organizacja została oficjalnie rozwiązana. W trzeciej Rzeszy operacja Englandspiel również była ściśle utajniona. Nie nagłaśniano jej sukcesu propagandowo. Niemieckie społeczeństwo dowiedziało się o niej długo po wojnie, po opublikowaniu przez Józefa Schreiedera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym i Hermana Giskesa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wspomnień. Holenderski historyk doktor Jelte Rep uważa, że gdyby zrzucone przez Brytyjczyków zaopatrzenie i uzbrojenie rzeczywiście trafiło do lokalnego ruchu oporu, który jednocześnie nie zostałby wydatnie osłabiony przez działania niemieckiej służby bezpieczeństwa, mógłby on odegrać istotną rolę w trakcie wyzwalania kraju przez aliantów. Królowa Wilhelmina osobiście odznaczyła Huba Loversa za podjętą przez niego próbę ostrzeżenia S O E o tym, że jego radiostacja kontrolowana jest przez Niemców. Również Peter Dorleijn i Johan Ubbink zostali uhonorowani tak przez rząd Holandii, jak i pośmiertnie w Wielkiej Brytanii. Hermann Giskes, wybitny specjalista w dziedzinie wywiadu wojskowego, po szeregu przesłuchań przeprowadzonych przez Brytyjczyków i Amerykanów został zwolniony z obozu jenieckiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Od razu zatrudniono go w organizacji Gehlena, agencji szpiegowskiej działającej pod auspicjami amerykańskiego wywiadu wojskowego. Zresztą już kilkukrotnie wspominałem o niej w moich materiałach. Stała się ona zalążkiem późniejszej Federalnej Służby Wywiadowczej R F N, na której czele jako jej pierwszy dyrektor stanął zresztą Richard Gehlen. Również Józef Schreieder po wojnie związał się z tą organizacją. Dzięki pomocy Gehlena znalazł pracę w Radiu Wolna Europa. Jednocześnie został zwerbowany przez C I A i otrzymał kryptonim operacyjny Kabold. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.